Zdarzenia, już nie mówię tylko z tego roku, z tego sezonu w miejscowości Przydargiń, ale i poprzednie sezony, które pa- pamiętamy dobrze, to jest to rzeczywiście miejsce, w którym należałoby e, ustawić e, fotoradar. No, odnotowujemy tutaj e, na tym odcinku i w tej miejscowości najwięcej zdarzeń i to takich tragicznych zdarzeń ze skutkiem e, śmiertelnym. No jest, jest to e, odcinek drogi, e, gdzie jest naprawdę występuje olbrzymie zagrożenie, szczególnie e, wynika to z tego, że po prostu ukształtowanie terenu, wzniesienia dolinki, a jeszcze dodatkowo kręte po prostu, kręte, kręta droga.
Mhm.
I ustawienie tutaj fotoradaru na pewno poprawi bezpieczeństwo, tak jak zresztą w innych miejscach, gdzie te fotoradary stoją, rzeczywiście to, to bezpieczeństwo no, wzrosło, poczucie bezpieczeństwa.
Policja o to postulowała?
Policja postulowała już wcześniej, trzy lata wcześniej, postulowała również o wystawieniu tablic z czarnym punktem, kiedy zdarzenia już były. No jednakże na razie do tej pory nic takiego e, no, nie stało się. Musieliśmy poczekać e, do następnego tragicznego zdarzenia, żeby po prostu e, ktoś, kto decyduje, decydenci po prostu podjęli decyzję, że jednak no, ten fotoradar w tym miejscu się przyda. A że się przyda, to e, na pewno e, jesteśmy tego pewni, gdyż stawiamy tutaj nasz mobilny fotoradar, łącznie z, z fotoradarem Straży Gminnej z Bobolic.
No właśnie jakieś statystyki.
W ciągu pół roku fotoradary zarejestrowały pięć i pół tysiąca wykroczeń, przekroczeń prędkości i dajemy tolerancję dwadzieścia jeden kilometrów w tym miejscu, czyli jeżeli jest pięćdziesiąt na godzinę, to od siedemdziesięciu jeden dopiero fotoradar działa. I niestety pięć i pół tysiąca wykroczeń zarejestrowanych, rekordzista około stu dwudziestu kilometrów na godzinę w miejscowości Przydargiń właśnie, przy ograniczeniu do pięćdziesięciu, a średnia, w ogóle średnia z fotoradaru około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Także kierowcy po prostu nie biorą sobie do głowy tego, że jest tutaj zagrożenie, że jest y, słaba widoczność, że droga jest wąska, że może być nawet spotkanie z pieszym i jadą tak, jakby byli po prostu poza terenem zabudowanym.